Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Audi Q siedem to duży, luksusowy S U V. Ponieważ jest skierowany na niszowy rynek, Audi Q siedem traci sporo na wartości po pięciu latach, podczas gdy większość S U V-ów traci na wartości tylko około czterdzieści pięć procent do pięćdziesiąt pięć procent po pięciu latach. Audi Q siedem straci pięćdziesiąt dziewięć procent swojej wartości, według CarEdge kropka com. Audi Q siedem zadebiutowało w dwa tysiące szóstym roku i przez ponad dekadę było skierowane do właścicieli, którzy chcieli luksusowej jazdy z dużą ilością miejsca na rodzinne wycieczki. Jak niezawodne jest Audi Q siedem? Audi Q siedem nie jest szczególnie znane ze swojej niezawodności. Serwis RepairPal przyznał modelowi Q siedem ocenę dwa przecinek pięć na pięć przecinek zero, co jest wynikiem przeciętnym. Ze względu na niewyróżniający się wynik, Q siedem cierpi z powodu częstych wizyt u mechanika i ma wysokie koszty posiadania. Właściciele pełnowymiarowych S U V-ów odwiedzają mechaników w celu nieplanowanych napraw około zero przecinek siedem razy w roku, ale właściciele Audi Q siedem odwiedzają swoich mechaników średnio zero przecinek dziewięć razy w roku. Z drugiej strony, prawdopodobieństwo, że naprawa Q siedem będzie poważna, wynosi trzynaście procent, czyli mniej niż średnia dziewiętnaście procent dla luksusowych, pełnowymiarowych S U V-ów. Słaby wynik RepairPal wynika z faktu, że S U V Y są ogólnie znane z wyższych kosztów posiadania i częstszych wizyt u mechanika niż sedany. Audi Q siedem jest skierowane do właścicieli, którzy chcą luksusowej jazdy z dużą ilością miejsca na rodzinne wycieczki. Ale chociaż Q siedem zachęci właścicieli do częstego odwiedzania mechanika, jego mniejsze prawdopodobieństwo poważnych napraw można przypisać faktowi, że podobnie jak większość niemieckich marek, Audi zwraca szczególną uwagę na komponenty, takie jak silnik i skrzynia biegów. Silnik ma tendencję do przerwania zapłonu. osiemdziesiąt cztery osoby zgłosiły, że ich Q siedem trzęsie się i drży podczas jazdy oraz że zapala się lampka kontrolna silnika. Dzieje się tak tylko po uruchomieniu zimnego silnika. Jeden właściciel musiał trzykrotnie wracać do dealera, aby to sprawdzić. Ostatecznie mechanicy nie byli w stanie rozwiązać problemu. Dealerzy mają trudności ze zdiagnozowaniem, który element jest wadliwy, ponieważ właściciele zgłaszają, że czyszczenie zaworów, wymiana świec zapłonowych i nowych cewek nie rozwiązały problemu. W rezultacie wielu właścicieli wyraziło swoją frustrację z powodu tej marki. Brak zapłonu może wydawać się błahym problemem, ale jeśli zostanie zignorowany, może spowodować poważne uszkodzenie silnika, prowadząc do kosztownych napraw. Aktualizacja oprogramowania modułu sterowania paliwem rozwiązała problem u kilku właścicieli. Problem ten wydaje się występować w Audi Q siedem od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące jedenastego roku. Awaria czujnika spalania stukowego. Kilku właścicieli zgłosiło, że zostali powiadomieni o awarii czujnika spalania stukowego z powodu kontrolki silnika. Na szczęście właściciele zauważyli, że nie wystąpiły żadne inne problemy poza zapaleniem się kontrolki, co jest dobre, ponieważ wadliwe czujniki spalania stukowego zwykle prowadzą do słabego przyspieszenia, a nawet uszkodzenia silnika. dziewiętnastu właścicieli zgłosiło ten problem w modelach Q siedem z lat dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dwunastego. Technicy RepairPal twierdzą, że jednym z rozwiązań byłaby wymiana czujnika spalania stukowego i wspornika, który mocuje go z boku silnika. Konieczne będzie również dodanie materiału termoizolacyjnego w celu ochrony nowego czujnika. Problemy elektryczne spowodowane nieszczelnym szyberdachem do National Highway Traffic Safety Administration, N H T S A, wpłynęło trzydzieści jeden zgłoszeń dotyczących awarii wielu podzespołów elektrycznych, takich jak radia, wskaźniki i światła, z powodu wody przeciekającej przez szyberdach Q siedem. Kilku właścicieli zgłosiło, że ich radia nagle przestały działać, ponieważ woda przedostała się do wzmacniaczy. Jeden z właścicieli zgłosił zapach spalonego okablowania po początkowym zwarciu spowodowanym wycieczką do myjni samochodowej. Znalazł prawy tylny wzmacniacz całkowicie nasiąknięty wodą, ponieważ rurka spustowa przebiegała obok głośników. Dwóch właścicieli zgłosiło, że musieli przywrócić system odwadniający pojazdu, aby upewnić się, że wyciek nie wystąpi, a także wymienić jednostkę główną interfejsu multimedialnego wraz z głośnikami Bose pojazdu, które nie były objęte gwarancją. Jeden z właścicieli musiał zapłacić osiemset euro, a drugi dziewięćset euro. U tego drugiego właściciela problem pojawił się jednak ponownie kilka miesięcy później. Problem ten wydaje się być powszechny w Audi Q siedem z dwa tysiące siódmego roku. Ponieważ elektronika i woda nie mieszają się, problem ten naraża pasażerów na ryzyko pożaru i porażenia prądem. Niektórzy właściciele Audi Q siedem zgłaszali piszczenie hamulców podczas jazdy z dowolną prędkością. Piszczące hamulce. Problem z hamulcami Q siedem dwa tysiące siedemnaście powoduje ich piszczenie za każdym razem, gdy właściciele używają ich przy dowolnej prędkości. Chociaż hamulce nie miały żadnych problemów z działaniem lub wydajnością, dźwięk ten jest dość rozpraszający i właściciele zgłaszali, że są nim zirytowani. Wielu właścicieli zgłosiło ten problem do Audi, a firma oświadczyła, że przygląda się sprawie. Wydaje się, że jest to powszechny problem w Q siedem z dwa tysiące siedemnastego roku. Dwóch właścicieli zdecydowało się nawet pozwać Audi. Jednak producent samochodów nadal utrzymuje, że hałas hamulców nie jest równoznaczny z usterką, ponieważ hamulce nie spowolniły S U V. A Audi zgodziło się na ugodę, ale nadal twierdzi, że nie ma nic złego w Q siedem. Pozew zbiorowy Audi obejmuje gwarancję na nowy samochód, która obejmuje wszystkie naprawy wynikające z wady produkcyjnej przez cztery lata lub pięćdziesiąt tysięcy mil, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. Biorąc jednak pod uwagę częstotliwość występowania problemu, wątpliwe jest, ilu klientów skorzysta z tego przedłużenia, ponieważ pięćdziesiąt tysięcy mil to niewiele, a wielu właścicieli mogło już przekroczyć ten przebieg. Chociaż właściciele twierdzą, że nie wiedzą, jak naprawić problem, metoda Audi polega na wymianie przednich klocków hamulcowych i zainstalowaniu nowej dolnej sprężyny w każdym kondensatorze hamulcowym, tak aby na zacisk przypadały dwie sprężyny zamiast jednej. Mamy nadzieję, że znajomość tych typowych problemów pomoże Ci w podjęciu decyzji o zakupie używanego Audi Q siedem. Wszystkie modele S U V mają tendencję do występowania kilku wspólnych problemów, więc poznanie doświadczeń innych kierowców może pomóc w podjęciu decyzji, czy S U V jest wart swoich pieniędzy.